Jeśli pragniesz miłości swojego życia, luksusu i pieniędzy, a do tego afirmujesz i medytujesz, to posłuchaj tej rolki do końca, bo ja byłam dokładnie w tym samym miejscu. Ile ja się naafirmowałam, ile ja zeszytów zapisałam, że ja jestem z cudownym mężczyzną i mam miliony na koncie. I wiecie co? Niektóre te afirmacje mi się nawet spełniały. Chciałam być na wystawnej kolacji i voilà, byłam. Chciałam być w cudownym towarzystwie i voilà, byłam. Tylko zastanowiłam się, dlaczego to mi się czasem przydarza, a nie jest to moja codzienność. No i dokopałam się do tego. Okazało się, że ja na co dzień gram rolę Kopciuszka. Znacie to, nie? Na co dzień wybieram ten mak, jestem posłuszna i taka uległa i taka zrobię wszystko, co mi każą. A tylko jak przychodzi ta wróżka chrzestna, to potrafię rozbłyszczeć. No i stwierdziłam, że sama chcę być tą wróżką chrzestną. Sama chcę sterować, kiedy ja mogę iść na ten bal i chcę mieć tą magiczną różdżkę. I dopiero w momencie, kiedy zabrałam się za działanie i wiem, jak to brzmi, i wiem, że wam się nie chce, mnie też się nie chciało, ale tylko w momencie, kiedy porzuciłam tą swoją starą tożsamość, Kopciuszka, i wgrałam sobie nową, to dopiero wtedy zadziała się magia. I mogę Ci pokazać, jak to jest. Jak chcesz, po prostu napisz do mnie.